Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie z tej strony Mateusz Wróblewski, WP Sportowe Fakty oraz mój szanowny gość, pan Adam Krużyński, przewodniczący Rady Nadzorczej Press Grupy Deweloperskiej Toruń. Dzień dobry, panie Adamie.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Wracacie na fotel mistrzów Polski. Oswoił się już pan z tym, czy nadal jest taka lekka nutka niedowierzania?
No to przyjemne chwile i trzeba powiedzieć, pewnie wszyscy chcielibyśmy, żeby trwały jak najdłużej. Czekaliśmy na to naprawdę bardzo długo, pracując ciężko i w międzyczasie oczywiście przeżywając trudniejsze chwile, czasami trochę lepsze, więc na pewno ten czas po mistrzostwie dla nas jest ważny. Celebrujemy to również z zawodnikami, ze wszystkimi osobami, które miały swój udział w tym, także są to również ludzie związani z klubem, pracownicy, osoby, które również wspierają klub podczas wydarzeń sportowych. No staramy się, żeby jeszcze chwilę pocieszyć się tym wyjątkowym dla nas momentem. No i myślę, że jeszcze to kilka tygodni potrwa.
Pewnie, że tak. Mieliście swoją galę podsumowującą sezon, na której ogłosiliście pozostanie czwórki liderów Roberta Lamberta, Patryka Dudka, Emila Sajfutdinowa między innymi i Mikkela Mikkelsena. Czy ta gala była zaplanowana również w wypadku, gdyby tego złota nie było? Czy to było właśnie część ze świętowania tego sukcesu?
Podsumowanie na pewno byłoby tak jak zawsze w toruńskim klubie, szczególnie, że jest to taki moment, kiedy można się spotkać również ze wszystkimi sponsorami, z firmami, osobami, które nas wspierają. No w ostatnim sezonie mieliśmy sporo nowych osób dołączających do tej grupy sponsorskiej. Oczywiście patrząc tu również na zmianę nazwy, na Press, grupę deweloperską i wielu również innych ważnych dla nas i naszego budżetu partnerów. Także oczywiście ta formuła była może trochę inna, bo oczywiście no, ten moment wymagał tego, żebyśmy może to w trochę bardziej takiej odświętnej czy specjalnie przygotowanej atmosferze przeżywali, ale na pewno takie spotkania są u nas częścią sezonu żużlowego, a w zasadzie na koniec każdego sezonu żużlowego staramy się spotkać ze swoimi partnerami biznesowymi, sponsorami, osobami, które tak jak my kochają żużel i kochają ten klub.
Czy przed sezonem liczył pan na złoto?
Zakładaliśmy finał jako taki cel dla naszego zespołu i rozmawiając z Przemkiem Termińskim czy Piotrem Baronem, no myśleliśmy o tym, co zrobić, żeby tam się znaleźć. W zeszłym roku nam się to nie udało i wiedzieliśmy, że też te zmiany, które przed sezonem 2025 poczyniliśmy, jeśli chodzi o zawodników, kontrakt Mikkela, kontrakt Janka, rozwój młodzieżowców, no dają taką nadzieję. Natomiast pewnie no, gdzieś bardzo, bardzo tak spokojnie podchodziliśmy do mistrzostwa, chociaż jak sezon zaczął jechać, to myślę, że coraz częściej wydawało nam się, że ta drużyna ma ten potencjał i dlaczego nie próbować zawalczyć właśnie o ten najwyższy cel i o to najwyższe trofeum w polskiej lidze.
Wiadomo, że Motor Lublin zdominował tak naprawdę rundę zasadniczą. Kiedy uwierzył Pan w to, że jesteście w stanie ich ugryźć? To było jeszcze przed finałem, czy taka wiara pojawiła się po pierwszym meczu, kiedy znacząco wygraliście na własnym stadionie?
Nie uwierzą Państwo, ale tak naprawdę ja uwierzyłem w to po przegranym meczu ostatnim rundy zasadniczej we Wrocławiu.
Dlaczego?
Pomimo tego wyniku, pomimo postawy drużyny, zaczęliśmy analizować, co się wydarzy za chwilę, gdzie pojedziemy pierwszy mecz półfinałowy, ponownie z Wrocławiem, czyli ten moment, w którym okazało się, że będziemy mieli domowy mecz jako pierwszy. Zaczęliśmy wierzyć i osobiście ja również, że jeżeli wykorzystamy to, co w tym roku było naszym olbrzymim atutem, czyli własny tor, dobrą postawę na tym torze, bo nawet Lublin przecież w rundzie zasadniczej tylko raz przegrywając, przegrał właśnie na Motoarenie, to byłem przekonany, że z tego wychodzi nam, jeśli uda się pokonać Wrocław dobrze rozegranym pierwszym meczem, obronić tą przewagę potem we Wrocławiu, to podobnie możemy zrobić nawet z Lublinem.
Powrócę jeszcze do tej gali, na której ogłosiliście zawodników już na sezon 2027, a nie 2026. Czy to jest jedna z recept na sukces, właśnie taka stabilizacja? Bo to nie jest pierwszy raz, kiedy w ten sposób ogłaszacie zawodników, kiedy ich zaklepujecie na dłużej niż jeden sezon.
Kilka powodów takiego działania. Pierwsze, że po spadku naprawdę nauczyliśmy się wiele i też z pokorą przyjmowaliśmy ten moment i uczyliśmy się tej pokory właśnie wtedy, kiedy nasza drużyna na jeden sezon wylądowała w pierwszej lidze i postanowiliśmy, że będziemy klub jednak budować na bazie jednak troszkę dłuższej i długofalowej strategii. No, jeśli mówimy o sporcie, to jest to też jednoznaczne z podpisywaniem nie jednorocznych, a jednak wieloletnich kontraktów z tymi najważniejszymi zawodnikami. No, w naszym przypadku ta czwórka seniorska była zawsze kluczem, żebyśmy mogli budować ich i mogli też rozwijać te relacje przez przynajmniej kilka lat. No i to ta konsekwencja, myślę, też prowadzi potem do dobrej atmosfery w drużynie, do tego, że mamy zgranych chłopaków, którzy świetnie się rozumieją, lubią. Mamy też teamy, które współpracują bardzo dobrze w parkingu, co mam nadzieję wiele osób podczas naszych relacji mogło dostrzec. My nie mamy ze sobą rywalizujących zespołów, my nie mamy w naszym parkingu oddzielnych drużyn, że tak powiem, czy teamów. To jest jedna duża grupa lubiących ze sobą być, pracować i też jakby cieszyć się czasami, jeżeli jest taka możliwość z wyniku sportowego, grupa osób.
Mhm. Wiadomo, że sukces sportowy, który odnieśliście, zapewne odbija się jakoś na finansach, bo podejrzewam, że zawodnicy chcieli uzyskać podwyżki bądź premię za ten sukces. Jakiego rzędu to była premia potencjalnie, czy może pan to zdradzić? I potencjalnie jakiego rzędu podwyżki otrzymali zawodnicy?
Też osoby, które obserwują nasze poczynania na tym rynku transferowym, wiedzą, że no my staramy się nie być uczestnikiem wyścigu, staramy się nie być też uczestnikiem jakichś takich sytuacji, w których no musielibyśmy się, że tak powiem, przebijać z innymi klubami w kontekście kontraktów w naszej drużynie. I relacje z naszymi zawodnikami mamy poukładane w ten sposób, że te premie, które są związane z wynikiem drużyny, one są częścią ich kontraktów i w tym przypadku po mistrzostwie my nie musieliśmy tego modyfikować, ponieważ większość naszych zawodników miała już w swoich kontraktach zapisy dotyczące ich poziomu sportowego, czyli na przykład średniej, albo właśnie zdobytego medalu jako jeszcze kolejnej części bonusowej, która w kontraktach się znajdowała. Jeżeli chodzi teraz o kontrakty na kolejne lata, no to one są zupełnie naturalne i związane też z sytuacją na rynku. No myślę, że o szczegółach czy tam o dokładnych kwotach no nie chciałbym rozmawiać, natomiast muszę tylko podpowiedzieć Państwu, że te zmiany w naszych kontraktach oczywiście są, ale one są rozsądne i wynikają bardziej właśnie z tego, co się dzieje na rynku i dopasowywania naszych stawek do tych stawek, które są na rynku w poszczególnych, że tak powiem, kategoriach zawodników, no bo w zależności od siły sportowej czy od potencjału i wyniku, który każdy z naszych zawodników generuje, no te kontrakty się troszeczkę od siebie różnią, ale myślę, że są na poziomie rynkowym albo powiedziałbym rynkowym minus lub rynkowym plus, w zależności od poszczególnych zawodników.
Jasne. Podwyżka dotyczy również trenera Barona, no bo w środowisku tutaj kibicowskim uważane jest, że to on jest tym głównym czynnikiem, który brakował Apatorowi w poprzednich latach do zdobycia złotego medalu.
No, Piotr też ma długoletni kontrakt. Tę zmianę, jeżeli chodzi o wynagrodzenie, to akurat zawarliśmy przed sezonem 2025, więc niczego nie musieliśmy robić na kolejne sezony, bo to po prostu zostało podpisane jeszcze przed rozpoczęciem tego sezonu. Ale to prawda, że Piotr jest takim ogniwem, które pewnie spowodowało, że mamy teraz klub, ale też zespół, który no, świetnie ze sobą pracuje. Piotr potrafił te wszystkie wątki powiązać, no i jest osobowością, która dla nas wszystkich zawodników, ale też wszystkich osób w klubie powoduje, że czujemy się trochę spokojniej, czujemy się trochę bezpieczniej, dlatego że no, ma olbrzymie doświadczenie, ma też olbrzymią charyzmę i to widać w każdym działaniu i to też nie dotyczy to samego jakby widowiska czy meczu, tego momentu, ale również pracy, czy prac, które dzieją się praktycznie cały czas i w ciągu sezonu przez wiele miesięcy mamy okazję w różnych sytuacjach z Piotrem funkcjonować czy pracować.
Czy w klubie jako osoby zarządzające wiecie już choćby mniej więcej, ile pieniędzy wydaliście na to złoto, jakim budżetem dysponowaliście, jaki był zakładany, a ile finalnie wydaliście?
Wydaliśmy trochę więcej, bo wydaliśmy głównie na te dodatki, które były w kontraktach zawodników związane z ich poziomem sportowym i Patryk, i Miguel, ale nawet również Emil osiągnęli dobre wyniki, takie, które pozwoliły uruchomić pewne klauzule z tych kontraktów i to są na pewno te części, które wypłaciliśmy czy wypłacamy zawodnikom, a no teoretycznie one mogły się nie zdarzyć. Z tym, że to wszystko wiadomo, również sam nasz awans do finału spowodował po drugiej stronie zwiększenie przychodów klubu i to myślę, że się równoważy dzisiaj na tyle, że ten budżet jest bezpieczny. Oczywiście myślę, że w porównaniu do tej początkowej naszej estymacji budżetu i wydatków, no to wydaliśmy myślę około 7 do 10% więcej niż planowaliśmy.
Możemy powiedzieć o kwotach, jakimi dysponowaliście? To było około 18, 19, 20 milionów, czy jeszcze więcej?
Nie, no trochę więcej. Dzisiaj myślę, że za takie pieniądze już w Ekstralidze się nie da jechać. No wiadomo, że te budżety są na poziomie 25 i plus. No i też my taki budżet mieliśmy zbudowany, więc myślę, że w związku z tym, co się wydarzyło, gdzieś zbliżyliśmy się bardziej do 30 w tej chwili, albo blisko 30 i to jest pewnie ten budżet, który zrealizujemy w sezonie 2025.
Klubowy rekord.
Tak, na pewno tak, no ale no, jakby ten <laughs> sezon jest wyjątkowy pod względem wielu, wielu aspektów, także również pod względem budżetowym jest to sezon, który był dla nas z jednej strony najdroższy, ale z drugiej strony po tej drugiej części, w kategorii wpływów też osiągnęliśmy trochę więcej, czy zdecydowanie więcej niż planowaliśmy i to jest na przykład związane z świetną frekwencją na Motoarenie, bo kibice naprawdę obdarzyli nas w tym roku wielkim zaufaniem i też jakby widzieliśmy atmosferę, która była wyjątkowa i stadion myślę, że wyglądał i żył jak nigdy przedtem, nawet w tych czasach, kiedy Motoarena była otwierana. Myślę, że takiej atmosfery, takiego sposobu kibicowania ten stadion nie przeżywał.
No właśnie wyprzedził Pan moje kolejne pytanie, bo faktycznie ten wzrost frekwencyjny widać. Ja byłem osobiście na 3 spotkaniach w tym roku w Toruniu. To, co się działo na finale, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Takiej atmosfery nie widziałem dawno na żadnym stadionie. I teraz, czy macie pomysł, jak tych kibiców zagospodarować zimą, żeby oni o Apatorze nie zapomnieli, żeby oni wrócili na ten stadion na wiosnę?
Ja myślę, że dla osób, dla których żużel jest ważny, to jest część naszego życia, to jest często pasja, to jest często coś, co mamy w sobie długo i mocno zakorzenione, więc jestem spokojny tak jak o siebie, jak o wielu innych kibiców, że my tego żużla się nie oduczymy, że my będziemy za nim tęsknić i będziemy starali się po prostu czekać na ten moment, kiedy znowu zaryczą motocykle na pierwszych treningach w marcu na Motoarenie. Myślę, że to, co będziemy robili, to chcemy jakby utrzymać tą komunikację za pomocą social mediów, ale również w innych aspektach z naszymi kibicami i informować po prostu o tym, czym żyje klub, co się dzieje w klubie, do czego się przygotowujemy, co planujemy. I to myślę jest najważniejsze, żeby utrzymać taki, no, może nie codzienny poza sezonem, ale częsty kontakt i też dzielić się tym, czym żyje klub, ponieważ po sezonie nie jest tak, że my zamykamy na kłódkę wszystkie bramy i nic więcej nie robimy. W tej chwili trwają przygotowania do tego, aby trochę poprawić stan nawierzchni na Motoarenie, uzupełnić ją. Będziemy wiele takich prac przeprowadzać. W tym roku też zaczynamy, a tak naprawdę w przyszłym będzie realizowana duża przebudowa, jeżeli chodzi o trybunę główną i część biznesową, jak również część związaną z obsługą meczów dla tych pomieszczeń, dla speakerów, dla sędziego. To też jest bardzo ważna rzecz dla naszego klubu, ponieważ no, zmienią się warunki i na pewno poprawią, jeśli chodzi o tą część biznesową i też przyjęcia gości biznesowych, możliwości oczywiście zarobkowania klubu na dodatkowych przestrzeniach, które będą wykreowane. Tym się będziemy dzielić i myślę, że to też prawdziwego kibica żużlowego w Toruniu interesuje. I najważniejsze, żebyśmy transparentnie i w miarę systematycznie o tym opowiadali.
Poruszając właśnie ten wątek Motoareny, w tym roku Motoarena stała się waszym nie tylko atutem, ale też były na niej świetne widowiska. I po pierwsze, jak tego dokonaliście? Po drugie, czy te prace, o których pan przed chwilą wspomniał, zagrażają jakoś temu, aby początek sezonu nie mógł odbyć się na torze w Toruniu?
Nie, no mając jednak jakąś tam przewagę w stosunku do wielu obiektów w Polsce związaną z dachem, chociaż on nie jest może idealny, bo wiemy, że podczas obfitych opadów czy takich opadów, które nie są konwekcyjne, takie, które powodują, że ten deszcz nam gdzieś z boku tam troszkę zacina, mamy pewne problemy, bo dach jest pewnie ciutkę za krótki, ale nie ma obawy, żebyśmy sobie z tą nawierzchnią nie poradzili. Po prostu mamy jej za mało, chcemy i widzimy, że w związku z tym mamy też pewne trudności z przygotowaniem toru. Także to uzupełnienie jest zupełnie normalne, naturalne i potrzebne, żebyśmy mogli faktycznie kontrolować ten tor lepiej i przygotowywać go tak, żeby on był powtarzalny dla naszej drużyny. Także to, co się wydarzyło w tym roku również, jest zasługą wszystkich osób, które przy torze pracują, toromistrza Piotra, innych osób, które codziennie tak naprawdę, bo w trakcie sezonu chyba nie ma dnia, w którym jakichkolwiek prac by się nie wykonywało. Tor jest takim żywym organizmem, że w zasadzie jeżeli zapomnimy o nim na kilka dni, to możemy się potem obudzić zupełnie w nowej rzeczywistości, więc te prace w Toruniu są systematycznie w trakcie sezonu, codziennie coś na tym torze się dzieje. To, że był toruński tor naszą twierdzą, to po prostu jeden ważny element, stabilne i powtarzalne przygotowywanie toru i bardzo zbliżone warunki. Oczywiście one mogą być trochę różne w zależności od pogody, głównie temperatura plus wilgotność powoduje, że czasami tam te drobne zmiany mogą być widoczne, ale jakbyśmy popatrzyli na czasy osiągane na naszym torze, nawet nie wiem, w zawodach kwietniowych, potem w zawodach czerwcowych i w zawodach wrześniowych, one tam zdecydowanie w tym roku od siebie nie odbiegały. To się wszystko działo w obszarze jednej sekundy podczas biegu, także i te różnice były dosłownie tak niewielkie, więc wydaje mi się, że doszliśmy do pewnej sprawdzonej formuły. Toromistrz na pewno z Piotrem ciężko pracując i nie tylko jeden toromistrz, ponieważ mamy kilka osób, które przy tym torze pracują na co dzień, no doprowadzili do takiej standaryzacji tych wszystkich prac i to było naszym atutem i to dało nam olbrzymią przewagę, bo naprawdę w Toruniu rozgrywaliśmy i wyjątkowo widowiskowe mecze, ale też mecze, które nawet z najtrudniejszymi przeciwnikami no, pozwalały nam budować przewagę i to było widać w tej ostatecznej fazie rozgrywek przeciwko WTS-owi czy Motorowi. To właśnie w Toruniu tak naprawdę, wydaje mi się, rozstrzygaliśmy te dwumecze, bo zdobywając dużą przewagę, bo łatwiej nam było potem jechać i próbować bronić tych wyników na torach już drużyn przeciwnych.
Pewnie. Rozmawialiśmy już trochę o finansach, ale jeszcze muszę dopytać tak powoli, zmierzając ku końcowi naszej rozmowy. Wiemy, że niektóre kluby mają problemy z tymi finansami. Jak to wygląda w Toruniu? Czy wy jesteście na bieżąco rozliczeni z zawodnikami? Czy istnieją jakiekolwiek obawy o to, że tej licencji możecie na przyszły sezon nie otrzymać? Czy takich obaw w ogóle nie ma?
Jeśli chodzi o wynagrodzenia, no to myślę, że od wielu lat słyniemy z tego, że no jesteśmy całkowicie przewidywalni i wypłacalni. Oczywiście w trakcie sezonu mogą się zdarzać momenty, gdzie, nie wiem, po prostu skumulujemy jakieś płatności, przesuniemy o jeden tydzień czy dwa, ale to w ogóle nie jest zagrożeniem dla kwestii wypłacalności klubu. My też staramy się, i to Przemek słynie z tego, pewnie wielokrotnie o tym mówiliśmy, czy jest to pewnie czasami nawet związane z jakimiś anegdotami, że Przemek używa sprawnie Excela do tego, żeby zarządzać klubem i wydaje mi się, że jeśli chodzi o ten arkusz, który używamy, on jest naprawdę dobrze przygotowany i również od strony przepływów finansowych, a nie tylko i wyłącznie tego, co jest po stronie winien i po stronie ma.
To jeszcze tak króciutkie dwa pytanka o przyszły sezon. Skąd pomysł na Noricka Blödorna?
Tak naprawdę Piotr przeprowadził krótką analizę tego, co będzie potrzebne w przyszłym sezonie naszej drużynie, aby spróbować...
Piotr Baron, tak?
Tak, Piotr Baron, tak, oczywiście.
Piotr Baron.
Co będzie potrzebne naszej drużynie, żeby spróbować obronić tytuł mistrzowski, no bo zdobywając jednego mistrza, myślę, że wszyscy, którzy mieli taką możliwość, starali się oczywiście zbudować potencjał drużyny, aby tego mistrza bronić. Ostatnio Lublinowi się to kilka lat z rzędu udawało, no i my chcielibyśmy powalczyć. Zależy nam na tym, żebyśmy dalej pracowali nad jakością tej drużyny, głównie na meczach wyjazdowych. No i nie będę zdradzał tutaj wielkich tajemnic. Wydaje nam się wspólnie w klubie, że Norik jest zdecydowanie bardziej objechany, zdecydowanie więcej meczów również o stawkę odjechał i jest zawodnikiem, który będzie gwarantował nam chyba lepszą postawę i więcej punktów zdobytych nie tylko na swoim domowym torze, gdzie pewnie Bastian, myślę, mógłby być na podobnym poziomie, ale właśnie chodzi nam o to, żeby ta drużyna miała kolejne ogniwo, które będzie w stanie dołożyć ważne punkty na meczach wyjazdowych.
A jak Bastian Pedersen zareagował na ten transfer Noricka Blödorna?
No my długo rozmawialiśmy z Bastianem przed tym, zanim sam on zdecydował się, że jest już gotowy na Ekstraligę, bo to też nie było takie oczywiste. Bastian jest specyficznym, sympatycznym, mądrym, świadomym, samoświadomym chłopakiem. No to nie była oczywiście prosta rozmowa, bo zawsze to jest jednak taka chwila, gdzie ktoś może czuć pewne rozczarowanie, no ale jak widać znaleźliśmy rozwiązanie. Bastian zostanie w Ekstralidze, czy pojedzie w Ekstralidze, będzie u naszych kolegów z zamiedzy i myślę, że ten sezon będzie dla niego bardzo ważny, żeby właśnie dokonać takiej osobistej refleksji nad tym, czy jest już na tym etapie swojej kariery, że może ścigać się z najlepszymi w Ekstralidze. Moim zdaniem tak. A po tym sezonie zobaczymy, jak się losy ułożą. My chcielibyśmy z Bastianem i z tatą Ronim cały czas utrzymywać te relacje i być może w sezonie 2027 czy 8 Bastian pojawi się również jako część naszej drużyny i będzie z nami razem rywalizował o najwyższe cele, bo myślę, że nieźle się czuje w naszym klubie, lubi nasz tor, lubi też chłopaków z tej młodszej generacji, ma świetne relacje, to było widać we wszystkich meczach Ekstraligi U24, gdzie naprawdę super się wkomponował i miał świetne relacje z naszymi juniorami z naszej drużyny.
Panie Adamie, czego można panu życzyć na żużlową zimę?
No, tak naprawdę to chciałoby się pożużlować, więc pewnie to, czego mógłbym sobie życzyć, to tego, żeby nie czekać aż 5 miesięcy na kolejny wyjazd na tor i na to, żeby gdzieś może w trakcie jednak, jeśli się uda, chociaż tego metanolu trochę jeszcze powąchać.
Do tego panu życzę i życzę tego, żeby pogoda w Toruniu dopisywała, żeby tak was uchronił, żebyście jak najszybciej na ten tor wyjechali. Moim i państwa gościem był pan Adam Krużyński, przewodniczący Rady Nadzorczej Press Grupy Deweloperskiej Toruń. Panie Adamie, bardzo dziękuję i jeszcze raz ogromne gratulacje za drużynowe Mistrzostwo Polski.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panu i pozdrawiam wszystkich kibiców i sympatyków, przyjaciół naszych z Torunia. Dziękuję.